Play for fun.
Witam FPS-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Na waszych ekranach oczywiście Modern Trójeczka. I w chwili obecnej oglądacie materiał z mojego starego konta Steam. Muszę was tutaj poinformować, że udało mi się odzyskać trzy ważne dla mnie rozgrywki. Teraz możecie właśnie jedną z nich oglądać. Kolejne dwie na pewno Wam zaprezentuję w najbliższym czasie także na kanale FpsMedia. Jedna będzie dotyczyła tego, jak wbiłem po raz pierwszy Moaba przy pomocy noża taktycznego, a druga będzie pokazywała sytuację, gdzie mój tutaj przeciwnik prowadzący w tabeli będzie miał plus 15 fragów, a mi jeszcze w takiej sytuacji uda się zdobyć Moaba. Mam nadzieję, że Was to zainteresuje. A teraz przejdę do kolejnej rzeczy. Mianowicie chciałem Wam powiedzieć, co oznacza mój skrót myślowy tweetujesz, zyskujesz, ten, który umieściłem w tytule tego oto właśnie filmu. Mianowicie posłuchajcie, do jakiego wniosku doszedłem. W związku z tym, że ostatnio przeglądałem komentarze pod filmami FpsMedia i część z Was tutaj informuje mnie, oczywiście mam tutaj na myśli graczy z konsol, że nie są w stanie i nie mają możliwości nagrania jakiegokolwiek materiału do konkursu Top Action Weekend, ponieważ nie posiadają nagrywarki. W związku z tym postanowiliśmy, że wyjdziemy do tych wszystkich osób, które oprócz tego, że nie mają nagrywarki, ale także niedobrze sobie radzą z jakimiś tam FPS-ami, ale oglądają nasz kanał i są naszymi subskrybentami i chcieliby także wygrać jakieś nagrody. Postanowiliśmy dać Wam tutaj kolejną jakąś tam szansę i otworzyć kolejną furteczkę do tego, by zdobyć jakieś nagrody. Mianowicie już Wam mówię, jak będzie to wyglądało. W opisie pod tym materiałem pozostawiam Wam link do mojego Twittera, czyli do Twittera Dziadka Rybki. Zasada będzie bardzo prosta. Oprócz tego, że będę pozostawiał informacje na Twitterze, kiedy pojawi się kolejny filmik w moim wykonaniu z mojej rozgrywki, to od czasu do czasu umieszczę krótki komentarz, w którym będzie się znajdowało tak zwane słowo klucz. Będę Was w tym właśnie komentarzu informował, gdzie To słowo trzeba umieścić, mianowicie mam na myśli film FpsMedia i pod jakim filmem po prostu to trzeba słowo umieścić w komentarzu. Kto z Was uczyni to jako pierwszy, w bardzo prosty i łatwy sposób będzie mógł wygrać kolejną jakąś tam nagrodę przez nas ufundowaną. Mam nadzieję, że jest to dobry pomysł i dobra inicjatywa dla tych osób, tak jak wspomniałem, tych, które nie posiadają nagrywarki oraz niezbyt dobrze radzą sobie na przykład z FPS-ami, a chciałyby wygrać jakieś nagrody na naszym kanale. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście w tym materiale, Wam się spodobało. No i oczywiście teraz tylko i wyłącznie pozostawiam Wam decyzję, czy warto odwiedzać Twittera dziadka Rybki. Pozdrawiam i do usłyszenia.